Dookoła nas. Z Radiem Łódź.
Za kwadrans 14, a my wracamy do tematu przedwiośnia, które w tym roku bardzo szybko zamienia się w wiosnę. Wszystko za sprawą bardzo ciepłego lutego. Cieplejsze dni nie pozostają oczywiście bez wpływu na zwierzęta. I o tym, co dzieje się o tej porze w ośrodku rehabilitacji zwierząt w Kole pod Piotrkowem, opowiada nam jego szef, leśnik Paweł Kowalski.
Bociany klekoczą, my zresztą mamy dwójkę takich samców bocianów, chłopaków, no bo dziewczyny poleciały no, po prostu na wczasy do Afryki, one tam wypoczywają, a samce już rywalizują, bo mamy dwa, które latają spokojnie, znaczy mamy więcej latających, one w tej chwili nam się rozleciały. Natomiast dwa, tak, to są tacy stacjonarni mężczyźni i pilnują mocno swoich gniazd. Każdy jeden drugiego przegania od swojego gniazda. Mamy dwa gniazda tych boćków, no i w spokoju czekają na powrót swoich, prawda, ukochanych. No one pierwszego dnia wiosny powinny już być w Polsce. Miejmy nadzieję, że zaraz do końca marca się pojawią. No i wtedy nastanie ten okres miłości, miesiąc miodowy, jak ja to mówię. No i zaraz po nich pojawią się jaja w gniazdach. I to widać. I oprócz tego nasze jelenie, prawda, zaczynają się rozbierać. No, jest ciepło i w tej chwili rozpoczęły wyrzucanie sierści, także już ta suknia jest zmieniana na rudą, bo